Ty widzisz?
Patrz, dłubie w nosie.
A tamto stoi Tadzio ze swoją dziewczyną, Mirką.
A Mirka to jego dziewczyna.
O?
Ale ma beznadziejną fryzurę.
Szczęśliwe oczy, które widzą.
Oho.
Cicho, cicho, kapliczka mówi.
Do nas mówi.
Nie kapliczka, tylko ja. Nie bójcie się. I nie dziwcie, że Jezus też ma ochotę z kimś pogadać. Ja też wiele widzę, a nawet wszystko widzę i nie potrzebuję do tego lornetki ani żadnych innych szkieł powiększających.
Jezu, a niektórzy są niewidomi, jak Bartymeusz z Biblii. Był ślepcem i żebrakiem.
O tak, stracił wzrok i z bogatego stał się żebrakiem. Było mu bardzo ciężko, ale gdy usłyszał o mnie, wołał głośno: Kochany Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Prosił i wołał do mnie coraz głośniej.
A dlaczego tak prosił? Chciał cię ujrzeć na własne oczy.
Tak, poprosiłem, by go do mnie przyprowadzili. Gdy stanął przede mną, zapytałem go: co chcesz, abym ci uczynił? Odpowiedział: Rabbuni, żebym przejrzał.
Ba- babuni?
<clears throat> Rabuni, nie babuni, to znaczy mój mistrzu, nauczycielu.
A. Wiem, wiem, rabuni.
<laughs> Tak, Rabuni, tak do mnie powiedział i od razu spełniło się jego pragnienie. Uzdrowiłem go i powiedziałem: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. W jednej chwili zobaczył mnie i szedł moją drogą.
A jaka jest twoja droga?
Ja jestem drogą. Jestem, by poprowadzić wszystkich do mojego Ojca w niebie, kalekich, niewidomych i żebraków. Ja słyszę wszystkich nieszczęśliwych, którzy wołają do mnie: Jezusie, zlituj się nad nami.
E, e, i my też mamy tak głośno krzyczeć?
A w nocy nie wolno krzyczeć, bo obudzimy małe bobasy i całe miasto.
No.
To nic, macie głośno krzyczeć, ale głosem serca i duszy. Ja was usłyszę, przyjdę z pomocą każdemu. Nie musicie wydzierać się jak na ulicy.
<laughs> Na pewno?
Tak, jestem zawsze blisko tych, którzy chcą mego uzdrowienia. Na boisku, w pracy, gdzie pracują dorośli, w szpitalu razem z chorymi, wszędzie.
Żeby cię zobaczyli i nie byli smutni, prawda?
Świetnie, żeby mnie lepiej widzieli i patrzyli na Boga i świat z ufnością, podobnie jak dziecko. Wnoszę radość tam, gdzie jest smutek, i światło tam, gdzie jest ciemność.
To masz latarkę?
Ha, ha, ha. Nie, Tomku, jestem światłem z wysoka, który ogłasza dobrą nowinę i daje światło tym, którzy toną w ciemnościach grzechu i dlatego mnie nie widzą. Ty mnie widzisz, bo patrzysz na mnie z wiarą i masz moje światło w sercu, więc nie potrzebujesz latarki.
Aha.
I nie będziemy ślepcami i żebrakami jak Bartymeusz?
Kto mnie spotyka, to odkrywa, że nie jest żebrakiem, ani ślepcem, a staje się synem króla. Widzi wszystko inaczej i siebie też. Dostrzega piękno świata, kochającego Boga. Tosiu,
Tak, panie?
może też zobaczysz piękną fryzurę Mirki, tej od Tadzia.
<laughs>
A, ale, panie, ja tylko tak gadałam.
Tak, gadała, gadała, zazdrosna.
No dobra, wszystko jasne.
Przepraszam.
Macie latarki, smyki? To wracajcie do domu, bo robi się ciemno. A moja latarka już się na dzisiaj wyładowała.
<laughs> Do widzenia, panie Jezu.
Do widzenia, Panie Jezu.
E, a mi latarka niepotrzebna.
Jak jest Jezus, ciemność znika.
Aha, jaki odważniak. Masz rację. Temu, kto się modli, Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną.
Ulituj się nade mną. Niepotrzebne są,
Latarki.
bo Jezus swoją miłością i światłem zawsze pomaga tym, którzy nie widzą.
I tym, którym jest ciężko.
<laughs> No to spadamy.
<laughs> Spadamy. <laughs>